Widział pan Sergieja?
To już mówiłem pani przez telefon. No, w piątek skończył pracę, wziął plecak i pojechał do Warszawy. No, tyle.
Ale nie przyjechał. W piątek na niego czekałam, ale się nie zjawiał, a jak?
Masz często parcie na pęcherz? Zarówno w dzień, jak i w nocy. Niepokoisz się o poziom testosteronu.
W przypadku problemów z prostatą i poziomem testosteronu mężczyźni często nie wiedzą, który preparat wybrać. Przetestowałem wiele i polecam Duomen Prostatum o podwójnym działaniu.
Duomen nie tylko wspiera pracę prostaty, ale też prawidłowy poziom testosteronu. Duomen. Prosto i po męsku.
Gotowa, by zabłysnąć nawet bez makijażu? Nowy płyn micelarny Nivea wzbogacony serum. Głęboko oczyszczająca formuła. Zawiera aż 5% serum i witaminę C. Uwalnia naturalny blask Twojej skóry. Nowy rozświetlający płyn micelarny Nivea wzbogacony serum. Skóra dla pełni blasku. Nivea dla skóry. Odkryj nowe płyny micelarne wzbogacone serum. Rozświetlający oraz regenerujący.